Cześć wszystkim, tutaj xswit i miałem mały błąd i mnie bardzo to zdenerwowało i teraz powinno wszystko już być ok i powinniśmy sobie normalnie grać już w Left four Dead.
Grabbing a golf club.
Przed chwilą nagrałem trochę, no ale miałem jakiegoś faila i, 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 i skraszowało mi grę. Dodatek jeden, który mam, pisało, że go jeszcze przez ten dodatek. O. W ogóle wcześniej były zbugowane tekstury, a teraz już nie ma. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Ale yy, sorry, zapomniałem intro powiedzieć. Cześć wszystkim, mam na imię xswit, to jest Left four Dead dwa i kontynuujemy kampanię kampanię w Left four Dead. To jest druga kampania, już pierwszy rozdział. I spróbujemy przejść sobie drugą kampanię. Już tam jest taka Zoe z Left four Dead jeden i ona ma nam opuścić most, ale dopiero jak włączymy generatory, które są gdzieś tam daleko, daleko, daleko. A więc idziemy szukać tych generatorów i posiekać sobie trochę zombie. Oh, what the fuck. O, tu można zejść.
Reloading.
Podaj. No bo, bo, bo są już... Rochelle, nie utop się.
Reloading. Reloading.
Okej. Okay. Wow, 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 wow.
Reloading.
Beautiful ladies everywhere. Piękne panny wszędzie.
Don't shoot that cop.
Uuu.
Let's go through this store. Smoker's got me!
O, kanister.
I got pills.
Pills. O, shotgun.
Guns here.
Dobra, idziemy, idziemy sobie na górę.
Up these stairs.
No, piła mechaniczna.
Grabbing a shot. Chainsaw here.
Nie, nie będziemy brali piły mechanicznej. Idziemy dalej. Kurde, przed chwilą tak pięknie się grało, normalnie gwiazdka.
Through here.
Fajny karabin tu był. Wow. Hmm?
Tak pięknie się grało. Karabin maszynowy to był.
Put this to better use. Let me use this health kit on you.
Tak pięknie było. Musiało się skraszować.
That worked.
Valve, na złość mi robicie. Mm.
Molotov here. Hunter.
O!
Get it off me!
Dziękuję. Dzięki, Elis. Jeszcze raz pomogłeś. Mm. To idziemy.
We need to get up there.
Aha. Gin. No kurde, pre. Który się, który się to tutaj alarm włącza, tylko nie wiem który.
Frag rounds here.
Nie wiem który. Nie chcę właśnie strzelić w to auto, bo jak strzelę, będzie kłopot.
Quiet, everybody. I hear a bitch. Kill that light.
Witch gdzieś tu jest, albo ta bitch, jak oni wolą.
Into the apartments.
We can cross over up here.
Dobra, nie żyje.
Let's search these rooms for supplies.
What the fuck? Nie wiem, czy to strzeliliście, ale on... I on coś takiego leci na mnie i oj, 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 oj. O Boże.
Look out!
Okej, idziemy na górę.
Go! Incoming!
U? Ten twardy był. Are you kidding me? No weapon. To powinna być broń, a nie ma. Ale chamy. Ktoś tu był. I ukradli mi broń. Ja to czuję. On, Valve chce mnie... Valve... Valve mnie... O, jest taka.
Weapons over here.
E, nie to. C K O. Valve mnie denerwuje i mi bronie zabierają.
Nice shot, coach.
U? What the fuck? Na górze tu nic nie ma. Nie. Dobra.
Okej. Eee, wszystko tu przeszukałem? Nie, to jest jeszcze w dół, ale zaatakowane, czyli tam ten już nie pójdę. Dobra, to wracamy się i idziemy dalej, czyli tędy przez most. Tak.
We got a charger. Reloading.
Biały pan w czarnym garniturze.
Reloading. Reload.
Mm, a tam jest.
Oh shit, a wedding. Reload. Reloading.
Wesele. Jak smutno.
Witch. Reloading. God damn it. Shit out. Down.
Ojej, ej, nie rzucaj się na mnie, nie tak szybko. Dopiero co cię poznałem. Fuck me, wow, what the fuck.
Reloading. Deploying frag round.
Jezus Maria. Jaki hałas.
Reloading.
Ulecz mnie ktoś.
Don't worry about me. I'll be okay.
O, dzięki Rochelle. Okej, idziemy. Jezus Maria, jak głośno. Nie słyszę sam siebie.
Reloading. I'm a reload.
No, już lepiej. No i dobra, doszliśmy do safe house'a, ja się standardowo leczę.
Healing.
Okej.
Sounds like a hunter.
Dobra. Był z wami xswit, a to był pierwszy rozdział drugiej kampanii w Left four Dead dwa.
I'm starting to like you guys.
Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.